Instagram usunął jeden z moich filmów i nawet nałożył ograniczenia na moje konto. Film dotyczył restauracji w Gazie. Dodałem go miesiąc temu i ma już sześćset tysięcy wyświetleń. Bez przemocy, broni, ostrych słów i nienawiści. Powiedziałem w filmie, że w Gazie jest cierpienie. Zanim przedstawię swoją opinię, obejrzyj film w przyspieszonym tempie. Jakie są top pięć restauracji w Gazie? Cóż, jest ich naprawdę dużo. Ale zanim przejdziemy dalej, tylko jedna szybka uwaga. Wszystkie restauracje, które zaraz zobaczycie, są otwarte teraz, latem dwa tysiące dwudziestego piątego roku. To nie jest satyra, to nie jest sztuczna inteligencja. Każdy pojedynczy klip i zdjęcie pokazane tutaj pochodzi bezpośrednio z oficjalnego konta restauracji na Instagramie. Opublikowane niedawno. Zaczynajmy. Chcesz pizzę? Idź do O dwa. Lubisz czekoladę? Wybierz Happy Chocolate. Lody Hamada, pistacja, owoce morza, wszystko jest. Restauracja Roman otwarta. Pytanie brzmi, czy Gaza dwa tysiące dwadzieścia pięć naprawdę tak wygląda? Czy to jest feminizm lub ludobójstwo? Tak, ludzie cierpią w Gazie, ale Hamas i zachodnie media przedstawiają narrację pomijającą feminizm w Jemenie i ludobójstwo chrześcijan na Bliskim Wschodzie. Prawda jest taka. Hamas pokazuje tylko to, co chce, by było widoczne z Gazy. To, czego nie widzisz, to prawdziwa historia. Chcesz pełne wideo z dowodami i linkami? Napisz pełne w komentarzu, a wyślę nagranie. Wszystkie linki do restauracji są na YouTube. One prowadzą bezpośrednio do oficjalnych kont restauracji na Instagramie. To szaleństwo. Główne media nigdy nie pokazują, że w Gazie są restauracje. Pokazałem im to, nawet dodałem dowód z linkami do Instagrama, a mimo to mój film został usunięty. To kompletnie szalone. Co gorsza, po opublikowaniu okazało się, że wiele zdjęć głodujących w dużych gazetach, jak New York Times czy British Broadcasting Corporation, to w rzeczywistości dzieci z chorobami genetycznymi lub ustawiane fotografie. Oni szerzą fałszywe nieszczęście, a gdy pokazuję prawdę, jestem cenzurowany. Odkąd opublikowałem tamto wideo, w Gazie powstało jeszcze więcej restauracji. Pokażę ci je. Spójrz na Metakokofę. Mam nadzieję, że pokazanie ci tego znowu nie sprawi, że dostanę bana. Może Instagram usunął moje wideo, bo pokazałem za dużo czekolady. Może istnieje jakiś tajny limit czekolady na filmach, o którym nie wiedziałem. W każdym razie wrzucę wszystkie linki pod tym filmem, właściwie dodam ich dziesiątki, restauracje, które są obecnie czynne w Gazie. I szczerze mówiąc, nie sądzę, żeby w Al-Fasher w Sudanie, gdzie panuje prawdziwy głód, znalazłbyś tyle mutelli. I jeszcze jedno. Nawet nie pozwolono mi odwołać się od decyzji Instagrama. Jestem niemal pewien, że była to akcja zorganizowana przez propalestyńskich aktywistów.
Wystarczająco dużo osób to zgłosiło i Instagram po prostu to usunął. Najbardziej boją się prawdy. Dlatego publikują zdjęcia chorych dzieci, fałszywe obrazy wygenerowane przez sztuczna inteligencja albo zdjęcia z występów z Syrii i Jemenu. I dlatego próbują mnie uciszyć. Proszę, pomóżcie mi szerzyć prawdę. Zostaw lajka, udostępnij film i obserwuj mnie na Instagramie. Dzięki za wsparcie. Następny film zrobię o islamizacji w Stany Zjednoczone Ameryki. Więc koniecznie zasubskrybuj i włącz powiadomienia. Do zobaczenia tam. Jalabaj!